Próba druga, bo tutaj coś, że tego. Mama, mama, gdzie moja głowa? Musiałaś dotknąć, bo się teraz nagrywa. Trzymaj za obudowę, ale nie zasłaniaj ręką. Tu masz obiektyw. Mamo, mamo! Mamo, mamo! O, o, nie mam głowy, mamo, gdzie mam głowę?
Mateusz, odsłoń, bo zasłaniasz.
A to trzeba je chyba poprzecinać jakoś jeszcze, nie?
No chyba tak.
Nagrywa się?
Mhm.
Nie myj tą krew, ja nie lubię.
Mateusz, bo wchodzisz mi w obiektyw.
A mamo, mamo, ja też, ja też nie mam głowy.
To czerwone tam dobrze domyj.
Ktoś obrzygał to czer- To czerwone to ktoś obrzygał.
Mateusz, wchodzisz w obiektyw. Mateusz.
Dobra. Dziękujemy.